Podczas obserwacji ogrodu niejednokrotnie dochodzimy do wniosku, że warto coś zmienić lub przesadzić. Podobnie było w przypadku pana Zielińskiego. Postanowił on wymienić kilka iglaków, które częściowo przemarzły tej zimy. Przy tej okazji przypominamy kilka zasad poprawnego sadzenia roślin. Pierwszym etapem jest przygotowanie odpowiedniej wielkości dołu. Pomocnym narzędziem może być świder ręczny. Ułatwia on robienie otworów w różnych rodzajach gleby, nawet w bardzo twardym gruncie. Dzięki zamieszczonej na trzonku skali wiadomo, jakiej głębokości dół został wykopany. Gdy jest on już odpowiedni, wsypujemy na dno podłoże dobrane do potrzeb rośliny. W przypadku iglaków powinno być ono spulchnione, zasilone specjalistycznym nawozem o kwaśnym odczynie około 5,5 pH. Roślinę ustawiamy na dnie otworu i sprawdzamy, czy jest umieszczona w pozycji pionowej. Powinna znaleźć się na takiej samej głębokości, na jakiej rosła do tej pory. Korzenie obsypujemy ziemią i dokładnie ubijamy. Na koniec każdą świeżo posadzoną roślinę należy dokładnie podlać. Drzewa, krzewy i byliny z pojemników można sadzić cały sezon. Jednak najbardziej sprzyjającym okresem jest wiosna i jesień. Nie zapomnijmy także o nawożeniu. Wiosną nawozimy wszystkie rośliny wieloletnie: byliny, krzewy, pnącza i drzewa. Rozsypując nawozy, pamiętajmy, aby dokładnie przestrzegać dawek podanych przez producenta na opakowaniu. Pani Zielińska poruszyła ten temat z ekspertem.
Dlaczego wiosenne nawożenie jest tak istotne?
Rośliny po zimie potrzebują dodatkowej energii, ruszają mocno soki, stąd też niezbędne jest dostarczenie właściwych składników. One często są zgromadzone w podłożu, ale jeżeli roślina ma już kilka lat w tym samym miejscu, jest posadzona, potrzebuje dodatkowego wzmocnienia, czyli nawożenia. Nawożenie wiosenne zaczynamy w kwietniu, możemy również kontynuować w maju, w czerwcu, przygotowując rośliny do prawidłowego wzrostu.
Na półkach sklepowych mamy różne nawozy, i te do iglaków, i do roślin kwitnących, i do liściastych. Czemu one się tak naprawdę różnią?
Te nawozy przede wszystkim różnią się składem i również jakością składników użytych do produkcji. Stąd też nie zawsze skład azot, fosfor, potas mówi nam wszystko. Często są to bardzo drobne mikroelementy, które są dodatkowo zawarte w każdym nawozie, jak również i jakość tych składników, z których została stworzona granula, poszczególna kulka nawozowa czy poszczególny składnik nawozowy. Stąd też zwracajmy uwagę na marki nawozów, na jakość tych nawozów. Możemy również tutaj wyróżnić nawozy organiczne, czy organiczno-mineralne, czy mineralne. Te mineralne już po kilku dniach, po kilkunastu są pobierane przez rośliny. Bardzo często stosowane są nawozy długo działające, otoczkowane lub częściowo otoczkowane. Oznacza to, że roślina przez cały okres, czyli 3 do 6 miesięcy, będzie systematycznie pobierać sobie niezbędne składniki, które są pod wpływem warunków pogodowych uwalniane do podłoża i pobierane przez roślinę.
Co charakterystycznego jest w nawozach do iglaków?
Iglaki to rośliny przede wszystkim lubiące podłoże kwaśne, odczyn kwaśny podłoża. Stąd też część nawozów stosowanych Nie powinna przede wszystkim zmieniać składu podłoża, nie powinna zmieniać odczynu pH. Nawozy do iglaków są wieloskładnikowe, czyli tutaj wpływają na rozwój części zielonej, ale też często też wiemy, że iglaki to rośliny mające kolor często niebieski czy żółty, stąd też niezbędny będzie i potas. Fosfor jest bardzo ważny też przy rozwoju systemu korzeniowego i mikroelementy. Jeżeli natomiast mamy do czynienia z roślinami kwitnącymi, jak na przykład róże, czy inne krzewy ogrodowe, byliny typu piwonia, typu również rośliny cebulowe, tam znaczenie będzie miał przede wszystkim potas, dobrej jakości potas, aby rośliny szybko, mocno zawiązywały pąki kwiatowe i ładnie obficie kwitły odpowiednim kolorem. I później w okresie docelowym przygotowanie rośliny do zimy. Pamiętajmy, że większość roślin wieloletnich w tym samym roku po kwitnieniu już zawiązuje pąki kwiatowe na sezon kolejny, chociażby rododendrony. Stąd też ważne jest to nawożenie wczesną wiosną, żeby rośliny już przygotowały się do kolejnego sezonu.
A czym powinien się charakteryzować nawóz, którego użyjemy w warzywniku?
Nawóz przede wszystkim powinien wzmacniać rośliny, ale też pamiętajmy, że nie może on zbyt mocno oddziaływać na roślinę, żeby nie powstało niebezpieczeństwo jakiegoś przenawożenia, zbyt dużego uwalniania składników. Stąd też nawozy otoczkowane czy nawozy o długim działaniu bardzo powoli uwalniają składniki pokarmowe. I roślina, że tak powiem, nie zachłyśnie się, nie zabierze tego nawozu zbyt dużo, a będzie systematycznie pobierała do właściwego wzrostu. Nie mamy wtedy obawy, że nasze warzywa czy rośliny w ogrodzie są przenawożone, pojawiają się jakieś azotany, azotyny. To jest zjawisko, które może się zdarzyć, choć w badaniach wszystko wskazuje, że w roślinach, które były nawet nawożone nawozami mineralnymi, nie ma składników typu azotany, azotyny. Więc to ryzyko praktycznie przy nawozach mineralnych nie istnieje.
A po czym poznać, że roślina jest przenawożona?
Roślina przenawożona jest zbyt wybujała, jest zbyt wyciągnięta, przekoloryzowana, jeżeli jest to kolorowa roślina o innym niż zielonym kolorze i jest bardzo wiotka. Też rośliny przenawożone są bardziej narażone na choroby i niestety trudniej później oczywiście też warzywa szczególnie przechowują się.